Zbliża się wiosna, a wraz z nią zaczynają przybywać przesyłki z sadzonkami roślin, które zamawiałem w sezonie zimowym. I tak oto mamy w pierwszym woreczku to są maliny wczesne, a w poprzednim była malina jesienna. Te sadzonki kupiłem w firmie Sadzonki Kraków na allegro. Każda sztuka kosztuje 4 zł i kupiłem 5 sztuk jednej, 5 sztuk drugiej, więc czas zrobić unboxing malin. Nie chcę coś do nas tutaj podejść i ucieka, ale my i tak zajrzymy tam do środeczka. No i zobaczmy, jak tam wyglądają te sadzonki. Polowałem co prawda na sadzonki w balocie, czyli takie z ziemią, bo zawsze mi się wszystkie przyjmowały, ale niestety były tylko dostępne takie z gołym korzeniem. No to cóż, będziemy z takich korzystać i tak wygląda malina wiosenna, wczesna. W sumie można powiedzieć, że wszystkie sadzonki w takim stanie wyglądają podobnie, kawał patyka i korzenie, ale fachowcy pewno po łodydze są w stanie odróżnić, co to za roślina. Z ciekawości zmierzymy, jaką tu mają długość. No tak, część naziemna około 20 cm, a długość całej sadzonki z korzeniem około 30. To była malina wczesna, a jeszcze zobaczmy, co tam mamy w drugim worku, bo w drugim worku mamy malinę powtarzającą jesienną i powiem Wam, że na tą malinę najbardziej polowałem, bo taka malina potrafi kwitnąć teoretycznie dwa razy w ciągu roku. Najpierw kwitnie na wiosnę i wtedy kwitną nam pędy zeszłoroczne, w sumie nie na wiosnę, bo lipiec to tak już bardziej lato, a następnie w okolicy października kwitną nam pędy tegoroczne, czyli teoretycznie przy odrobinie szczęścia może mieć przez całe wakacje owoce na krzaku do zjedzenia. Tak jak widać tutaj na ta sadzonka jest okazała, ma aż 3 badyle, więc ładnie to wygląda. Tak, to jest jesienna, powtarzająca, więc ta jest bardzo ładna. A to są dwie. No to już są takie zwykłe, bez szaleństw, można powiedzieć. Jeszcze to, co tutaj ewidentnie widać, to te jesienne są ewidentnie grubsze. Pozwólcie, że w lewej ręce pokażę. W lewej ręce mam te wczesne, a w prawej tą jesienną i widać, różnica w grubości jest zauważalna. Ale do czego zmierzam? Te paczki, przesyłki dostałem przed marcem i teraz jest bardzo zimno, w ciągu nocy temperatura spada poniżej 5 stopni Celsjusza. I powiem Wam, że szczerze boję się sadzać ją do ziemi, aczkolwiek mądrości powiadają, że niby maliny sobie radzą w zimnie, ale no nie wiem, więc wyczytałem, że można takie sadzonki przechować w piachu przez jakiś czas i potem je dopiero wsadzić, jak już będzie trochę cieplej na wiosnę. Dlatego tutaj sobie wykopałem troszkę piaseczku, powsadzałem te roślinki i przyleję trochę wodą, ale żeby tej wody było troszkę, żeby ten piach był wilgotny, a nie zrobiła się kałuża z błotkiem, bo wtedy nam te malinki niestety zgniją.
I chowam je do piwniczki ogrodowej, gdzie temperatura mniej więcej jest stałą, około 4 stopni Celsjusza, jest tam ciemno. I za parę tygodni, jak już temperatura dobowa będzie na plusie, wsadzę je z powrotem i wtedy nakręcimy drugi film i zobaczymy, czy roślinki się przyjęły, czy nie, bo sam jestem ciekaw, czy taki sposób przechowywania roślinkom szkodzi, czy nie. Zobaczymy za parę tygodni.